Dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, kochani. Przyjechaliśmy po sushi, także idziemy je odebrać.
Cześć, cześć kochani, raz jeszcze witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Wczoraj tak zaczęłam, słuchajcie, delikatnie, ale już nie pociągnęliśmy em, dalej vloga, dlatego że wiecie, wczoraj też dużo się działo, pewnie zaraz Wam opowiem. E, pojechaliśmy po sushi, bo mimo tego, e, że słuchajcie, wczoraj był taki zakręcony dzień, Krzysiek miał dużo pracy, e, tutaj jeszcze siatkówka, to pojechaliśmy po sushi i spędziliśmy cudowny wieczór wczoraj we dwoje, bo tak jak Wam mówimy, ważne, żeby znaleźć chociaż chwilkę na taki wspólny wieczór razem, także już się delektowaliśmy sushi, mamy takie swoje ulubione miejsce na mapie Białegostoku, więc wieczór nam minął naprawdę super. Oglądaliśmy jeszcze serial Safe, o którym Wam mówiłam, ten angielski, i został nam ostatni odcinek, bardzo fajny przyjemniaczek, a teraz uciekamy, no i zapraszamy Was do oglądania. Złapałam jeszcze Krzyśka, żeby też się z Wami przywitał.
Jesteśmy. Cześć, cześć, witam wszystkich.
Zima nasza nie odpuszcza, moi drodzy. My dzisiaj naprawdę, znaczy no u mnie wiadomo, tutaj zaraz jeszcze się dopnę, pozapinam.
Ale ja też rozpięty, tak, zima na Podlasiu nie odpuszcza, ale w przyszłym tygodniu już ma być lepiej.
Tak, już ma być lepiej. Także słuchajcie, takie plany na dzisiaj. Dzieci już zapakowane, czekają na nas w samochodzie. Jedziemy do galerii, do jakiejś kawiarni, poszwendać się trochę, to, to, to tam.
Tak.
Także zabierzemy Was ze sobą i myślę, że mamy fajny pomysł na obiad, taki typowo domowy, więc też tak.
Aż ślinka cieknie, naprawdę, bardzo mi się spodobał dzisiaj pomysł.
No. Tak, także pokażemy Wam, jak już wrócimy do domu, a tymczasem lecimy, a Wy myślę razem z nami, jak uda mi się coś tam jeszcze ponagrywać.
Oczywiście.
Head up, feet on the ground, oh baby, I need a miracle. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the
To jest nasz stolik na dzisiejsze popołudnie.
Tak, ja się ładuję.
Także słuchajcie, jesteśmy w takim fajnym lokalu, ale co fajne, to w tej kawiarni tutaj jest sala zabaw fikołki, więc my pijemy kawkę, a dzieci już wariują. Więc wszyscy korzystamy, wszyscy.
I o to chodzi.
most. And in a world so cruel, all I need is you to come and take my pain away. Fill me with you right now, I think I'm losing my mind. Don't let me down, Don't let me down. Can't kill this feeling I have.
E, tutaj cała rodzina świeczkomaniaków. Mamy świeczkę.
Tak, znalazłem świeczkę. Nie wiem, co to za firma w ogóle, ale e, truskawka w czekoladzie. I powiem wam,
Ona tak pachnie jak bombonierka. Jak bombonierka.
masakra. Bierę.
Bierę, bierzemy.
O.
<laughs> Dobra, słuchajcie. Gdzie jedziemy? Jednak, jednak z naszej polędwiczki. Tak, jedziemy na, do baru mlecznego na obiad. Polędwiczka będzie jednak jutro, bo e, no trochę zeszło nam czasu, wiecie, jeszcze na tej sali zabaw. Chcę Wam jeszcze coś pokazać, co my tutaj z Nelcią mamy. Mogę Nel na chwilkę? Zobaczcie, czy y, osoby, są tu osoby w moim wieku, y, które kiedyś y, kolekcjonowały karteczki i się nimi wymieniały. Y, doczekaliśmy się, słuchajcie, tych czasów i spieszę do niej, że w Dino są segregatory.
Też taki miałem, też taki miałem.
No, naprawdę!
Pamiętam Herkules i te inne sprawy.
Jakieś księżniczki, Pocahontas.
Tak.
I jak miałam na przykład podwójne, to wtedy była jedna dla mnie, druga na wymianę. Były jeszcze pachnące karteczki. No i w Dino są dostępne takie segregatory, chyba jeszcze z myszką mini, prawda? Jakieś księżniczki. Nelcia, Nelcia oczywiście balerina cappuccina, tak? No i zobaczcie, yy, chyba dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć taki segregator. Nelcia już sobie okleiła naklejkami i tutaj też fajne, nie?
Chyba ci się Nel podoba, co? Nel, podoba ci się?
Dzisiaj specjalnie też jechaliśmy do Dino i zobaczcie, są dostępne karty Stitcha, tu są takie specjalne, są brainotowe, jest też, wiecie, myszka Miki, Daisy, no i, i Nelcia tu już sobie wkłada powoli karteczki, ale już trochę ich uzbierała, także spieszę donieść, że w Dino są karteczki i segregatory. Wróciliśmy, kochani, do domku i tak, i bo my Wam tutaj już obiecaliśmy obiadek, że pokażemy Wam piękny, pyszny obiad, który dzisiaj będziemy robić, a ja już tam, jak wychodziliśmy z galerii, to powiedziałam, że dzisiaj polędwiczki nie będzie, więc słuchajcie, plan na obiad mieliśmy na polędwiczkę z Thermomixa, z pire i z pyszną surówką, taka wizja nam się stworzyła. No ale że zjedliśmy w tym barze mlecznym, bo wszyscy byliśmy bardzo głodni i w sumie my e, i dzieci, także jest już dość późno, więc stwierdziliśmy, że odpuszczamy i zrobimy obiadek jutro, prawda?
Tak jest.
Tak jest. No i jesteśmy już w domku i chcę Wam pokazać, Boże, wiecie co, w ogóle stanęłam tutaj, bo my sobie zrobiliśmy, nie dość, że te światełka, które na razie z nami tutaj zostają, to jeszcze mamy taki projektor, kiedyś Wam pokazywałam, miałam współpracę Arias, nie pamiętam, ale mamy ten projektor i bardzo go lubimy i przez dłuższy czas go w ogóle nie używaliśmy, a teraz odpaliliśmy go i mamy go tutaj kawałeczek, jakby widzicie, pada koło telewizora, ale też kawałek pada tutaj Na firanki.
Potwierdzam. Tak, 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 tak.
I jest naprawdę piękny, fajny klimat, szczególnie jak oglądamy serial, pijemy sobie herbatkę, mamy klimacik. Więc tutaj ja dzisiaj też taka kolorowa, mam tutaj, wiecie co, kanapę mamy i ja sobie torbę po prostu tutaj postawiłam i łatwo będzie mi tutaj wszystko Wam pokazać. Więc jak widzieliście, byliśmy w fikołkach, dzieci poszalały, my wypiliśmy sobie kawkę, pochodziliśmy po galerii, dlatego że dzieci u mnie mają teraz, wiecie, Nelcia karteczki segregator, a Leoś szukał, chodził od Empiku do Empiku, bo zbiera karty te brainotowe i słuchajcie, szukał sobie albumu, ale nigdzie nie było, także jeszcze Lidl nam zostaje.
Nie udało się, ale znajdziemy na pewno.
Nie udało się, więc pojechaliśmy do galerii. No i tak jak widzieliście, byliśmy w Half Price'ie. Krzysiek wybrał sobie świeczkę. To ja Wam pokażę tą świeczkę, czekajcie. Jeszcze raz. I słuchajcie, ta świeczka, ona naprawdę pachnie tak realistycznie. No pachnie bombonierką, ale w ogóle to jest świeca truskawkowa, Chocolate Strawberries.
Mhm.
Tak, z knotem w ogóle drewnianym. I ta świeca moim zdaniem bardziej pachnie jak wiśnie w czekoladzie, a nie truskawki.
Ja też chciałem ci to powiedzieć właśnie w sklepie.
No, jak gorzka czekolada i takie wiśnie, wiecie, z alkoholem. Przepięknie pachnie. Wygląda tak, zobaczcie, jest drewniany knocik, em, drewniane takie tutaj zamknięcie. To jest chyba D W Home, a ja świecę od D W lubię.
Chyba nie.
Wybór Krzyśka, a że nam się wszystkie świeczki już pokończyły, no to musieliśmy e, zrobić zapas i u mnie było ciężko. U mnie było ciężko, ja się nie mogłam zdecydować.
Było ciężko.
W ogóle, słuchajcie, dzisiaj było tak dużo świec w Half Price'ie i tyle pięknych rzeczy, e, że naprawdę, mm, naprawdę, no można było zaszaleć. A ja wybrałam, no oczywiście, rogalik czekoladowy. Zobaczcie tylko na to opakowanie. E, no i pachnie jak dobra francuska kawiarnia, jak czekoladowy croissant, croissant, ja nie wiem, bo to słuchajcie, każdy już mówi inaczej.
Aż tak?
Jak croissant czekoladowy.
Tak jest.
Rogal po prostu czekoladowy, no słuchajcie.
Tak.
Także taka piękna świeczka. Tamta kosztowała czterdzieści złotych, trzydzieści dziewięć, chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, ta czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc dzisiaj odpalamy. Wiecie co, nagrywaliśmy Wam ten haul zakupowy i zadzwonili znajomi i tak się rozgadaliśmy i kompletnie zapomnieliśmy o tym, że my <laughs> nagrywaliśmy. I teraz Krzysiek do mnie mówi, a ty reszty nie nagrywasz? Ja mówię, no właśnie nagrywam. No właśnie nagrywam.
Ja pamiętam, ja pamiętam.
Tak, właśnie nagrywam, więc siadam, słuchajcie, i ja już Wam powiem jedną rzecz, że my w międzyczasie odpaliliśmy tę świeczkę, tę bombonierkę, te truskawki w czekoladzie i słuchajcie, chwila minęła i pachnie, naprawdę pachnie, nie?
Mega, naprawdę mega pachnie, tak.
Stoi tutaj, no stoi tutaj u nas na stoliku kawowym i naprawdę pachnie, także będzie hit. Jeżeli chodzi o Half Price, to naprawdę dużo fajnych rzeczy było, naprawdę można było przepaść.
I zobaczcie, jaki kupiłam fajny pojemnik do przechowywania z myślą o herbacie. Z myślą o czarnej herbacie, dlatego że nasza szafka z herbatami jest ogromna. Tam się dzieje, ale słuchajcie, chciałabym tutaj właśnie na wierzchu trzymać czarną herbatę. I tak mi się spodobał ten motyw i tak patrzę i mówię, kurczę, z czymś mi się kojarzy. I Krzysiek to samo mówi, ja mówię, pewnie tobie z Louis Vuitton również. I rzeczywiście skojarzyły nam się te kwiatuszki z Louis Vuitton. Przepiękny pojemnik, bardzo subtelny, bardzo delikatny, ale teraz patrzcie na cenę. Z dziewiętnastu dziewięćdziesiąt dziewięć, to była jakaś najniższa cena sprzed trzydziestu dni. E, dzisiaj jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także słuchajcie, za dwanaście złotych, no to jak my mogliśmy go, słuchajcie, nie wziąć?
Szkoda było nie wziąć, tak.
Szkoda było go po prostu nie wziąć. E, także słuchajcie, pojemniczek. No i ja też na swojej chcieliście miałam e, perfumy z Zary e, i bardzo się cieszę, że dorwałam je stacjonarnie. E, to jest Hypnotic Vanilla Bloom i to jest taki bardzo zbliżony zapach, nawet bardzo, jak już tak troszeczkę osiądzie, do moich ulubionych perfum z czasów dawnych, e, Dior Poison. Uwielbiam te perfumy, takie trochę budyniowe, e, troszeczkę gruszki w nich też e, czuję. Także to jest taka fajn, tak, taki fajny, no nie zamiennik, nie odpowiednik, ale czuć, czuć tutaj tego Diora Poison. E, słuchajcie, ja kupuję pięćdziesiątki, dlatego że ja mam bardzo dużo perfum, a moja chciej lista jest e, coraz większa i chcę ją powoli realizować, więc pięćdziesiątki Wam polecam. Perfumy z Zary są świetne. Wróciłam do nich po jakimś czasie i jestem zachwycona, są niezawodne. pięćdziesiątka kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, także bardzo dobra cena. No i muszę Wam się tutaj do czegoś przyznać, ale moja miłość do arabskich perfum wygasa. Nie wiem, co się stało, ale, ale, ale nie. Wracam do Zary, bo to są naprawdę fajne perfumy, trwałe, zawsze byłam z nich zadowolona. Oczywiście, jeżeli chodzi o arabskie perfumy, to swoje perełki zostawiam, uwielbiam je i mam kilka takich naprawdę top of the top ulubieńców, ale resztę robiłam wyprzedaż też na Instagramie i powiem Wam, że no jednak nisza, jednak perfumy od projektantów, mainstreamowe gdzieś tam grają ze mną, więc zostaje Zara. Ja nie mówię, że nie, jeżeli trafi się jakaś perełka arabska, to i będę bardzo chciała sobie przetestować, to przetestuję, ale póki co, słuchajcie, no niestety mówię nie. Ehm, zobaczymy, zobaczymy, na razie jakoś powiem Wam, że no nie wiem, no wiecie, kobieta zmienną jest, coś mi się pozmieniało i jeszcze, słuchajcie, byliśmy na początku właśnie w Douglasie powąchać kilka zapachów, bo tak jak Wam mówiłam, mam kilka na swojej chciej liście. Chciałam zobaczyć, jak pachną i się nie rozczarowałam i bardzo mi się spodobał nowy Alien i muszę Wam powiedzieć, że Nelcia też ze mną troszeczkę chodziła, troszkę Leo, ale Leo to po prostu no super, taki mały mężczyzna. Mówi, mama, daj powąchać, mówi, te ładniejsze, te ci bardziej pasują, te mi się bardziej podobają. Także panie w Douglasie po prostu z nas się uśmiechały, do nas się uśmiechały, że Leo, taki mój mały mężczyzna, pomaga wybrać mi e, zapach. Powiem Wam, że po prostu no Warunki do nagrywania są e, wręcz wyborne. E, I słuchajcie, powiem Wam, że no dzisiaj zakupki, mimo że jakieś tam nieduże, e, to naprawdę bardzo satysfakcjonujące. Wszyscy zadowoleni, jak to ja się teraz do Krzyśka śmieję, takie zakupy to ja lubię, bo Krzysiek też kupił sobie fajną czapkę, taką ciepłą, zimową, płyn do spryskiwaczy sobie kupił.
Tak, płyn, płyn. Także dla każdego coś dobrego.
I świeczkę, i świeczkę, i, i świeczka po prostu pięknie pachnie.
Najważniejsza świeczka dzisiaj.
No. Widzicie, ja już jestem taka zakręcona, że ja nie wiem, czy ja wam, ja już tyle razy zaczynam nagrywać, bo cały czas coś i ja nie wiem, czy ja wam mówiłam, że ta świeczka pachnie. Mówiłam?
Nie wiem, ale bardzo, bardzo ładnie pachnie.
Mówiłam, ale pięknie pachnie. Mówiliśmy to chyba, ale pięknie pachnie. Dobra, słuchajcie, bo jest już naprawdę bardzo późno. E, bateria mi pada, szybka akcja. Przechodziłam koło Homli i e, zobaczyłam jeden kubek i po prostu musiałam wejść. Jak go zobaczyłam, to przepadłam. Kubek przepiękny, przepiękny, idealny na wiosnę. Zobaczcie, jaki piękny kubek, cudowny. I taka zadowolona poszłam do kasy, mówię, Boże, znalazłam kubek na wiosnę, idealny, duża pojemność, super się sprawdzi. I ucięłyśmy sobie z panią pogawędkę, a pani do mnie mówi, wie pani co, weźmie pani jeszcze jedną rzecz, za minimum piętnaście złotych będzie bardzo dobry rabacik. Więc poszłam, przeszłam się i patrzcie, wersja numer dwa. Przepiękne, ten będzie do kawy z mlekiem, bo jest czarna, ale od czasu do czasu jest też kawa z mlekiem w dużym kubku, więc ten typowo do kawusi, a ten będę miała do herbaty. Są przepiękne. I teraz słuchajcie, trzydzieści pięć złotych taki kubek, więc wzięłam ten, a ten wyszedł mi siedem złotych. Za dwa kubki zapłaciłam czterdzieści dwa złote, powinnam zapłacić siedemdziesiąt. Deal, deal. Kubki są naprawdę przecudowne. Jezu, jakie piękne. Naprawdę, to w ogóle nie taki mój styl. Ja nie wiem, co ja teraz mam z tymi kwiatuszkami, bo to nie jest do końca mój styl, ale stwierdziłam, że są śliczne. Słuchajcie, były jeszcze dostępne miseczki, bardzo ładne, cieszą oko.
Ale ładne, cieszą oko, o tak, cieszą oko.
Także tu będzie herbata, tu będzie kawka. Piękne. Były jeszcze miseczki, my miseczek nie potrzebowaliśmy, ale polecam, jeżeli Wam się podobają, dostępne w Homli i teraz są fajne promocje, więc tak jak mówię, ten trzydzieści pięć, a ten wyszedł mi po prostu za siedem złotych. Ten w ogóle jest jakiś trochę jakby cięższy. Piękne, takie matowe tutaj e, złote rączki, kwiatuszki, no coś po prostu pięknego. Także dobrze, udało się, szybki haul zakupowy, y, cała rodzina zadowolona, dzieci też sobie jakieś tam fajne rzeczy pokupowały. Także słuchajcie, dobra, jutro robimy sobie obiadek, pokażemy Wam, a teraz trzeba tutaj troszeczkę poogarniać wszystko, domowe ognisko i pokażę Wam jeszcze książki, właśnie, pokażę Wam jeszcze książki, bo przyszła do mnie ta książka, o której Wam mówiłam, że widziałam ją w Empiku, wróciłam do domu, zamówiłam ją online i dorzuciłam jeszcze jedną, także chodźcie, jeszcze szybko pokażę Wam książki. Kochani, szybciutko książeczki, więc tę kupiłam, pokazywałam Wam w ostatnim vlogu, tutaj doktora Tadeusza. I tak sobie na razie kartkuję, ale głównie bardzo zależało mi Drzwi. Bardzo zależało mi na tej książce i tak jak Wam mówiłam, przeglądałam ją w Empiku. Wróciłam do domu i ją zamówiłam i jest genialna. Ja naprawdę kartkuję ją teraz co chwilę i już nie mogę się doczekać, aż usiądę z kubkiem herbaty i zacznę czytać. Jest tak fajnie, przystępnie napisana. W ogóle ta dziewczyna jest cudowna, ona żyje w Stanach, ma rzeszę po prostu fanów. Teraz urodziła dzieciaczka i po prostu książka jest tak fajnie napisana. Rewelacja, rewelacja, moi drodzy. No i tutaj taka moja zachciewajka, zupełnie coś innego, Poniedziałek z Matchą. Ja wiem, że jest jeszcze chyba seria coś z kakao. O, widzicie, w księżycowym lesie, kakao w czwartki. Wszystko, czego szukasz, znajdziesz w bibliotece. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jakoś tak mnie skusiła i też w ogóle dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć przez stronę Empiku, także dam Wam znać. No, nie wiem, zawołała mnie ta książka, także jak będzie fajna, to jeszcze sobie domówię kolejne części. Tutaj możecie sobie zastopować i zobaczyć, mm, o co tutaj chodzi, o czym dokładnie książka jest.